Myśl przewodnia na 19 kwietnia. Od kiedy zacząłem godziwie i na trzeźwo uczestniczyć w życiu, mój los przynosi mi w zamian wiele dobrego. Swoją obecną kondycję nazwałbym stanem spokojnego zadowolenia. Cieszę się dobrym samopoczuciem. Znalazłem swoje miejsce i żyję w zgodzie ze światem. Należę do grona tych, którym się powiodło. Ponieważ wnoszę w swe życie trzeźwość, przyzwoicie mnie ono traktuje. Czerpię z niego radość, przyjemność i korzyść. Mnóstwo jakże ważnych drobiazgów sprawia, że uważam swe życie za wartościowe i satysfakcjonujące. Nareszcie mam także ambicje i odwagę próbować tego, przed czym uciekałem w dawnym, pijanym życiu. I pytanie, czy czerpię prawdziwe zadowolenie i satysfakcję z życia w trzeźwości? Medytacja. Droga, którą kroczę, to interesująca i podziwu godna wspinaczka. W roztaczającym się przede mną królestwie ducha dokonuję coraz to nowych odkryć. W poczuciu zjednoczenia się z Bogiem doświadczam chwili niewysłowionej czułości. Doznaję cudu niemal mistycznego porozumienia z drugą istotą ludzką. Siła wyższa nie odstępuje mnie ani na krok, służąc mi wsparciem w tej niekiedy trudnej i bolesnej wędrówce. Bóg bez ociągania się użycza mi wszystkiego, czego w danej chwili potrzebuję, o ile tylko wybieram drogę wzrostu i rozwoju duchowego. Czytał Davidos.